W to sobotnie popołudnie będą szukać przełamania zarówno piłkarze rezerw Legii Warszawa, jak i Błonianki Błonie. Drużyna dzisiejszych gospodarzy, piłkarze Piotra Jacka, nie wygrali od czterech spotkań, natomiast od sześciu spotkań bez zwycięstwa zawodnicy Błonianki Błonie. Teraz już mamy akcję w wykonaniu gospodarzy. To jest prawa strona, wycofanie, dośrodkowanie, szansa i też teraz tutaj jest poprzeczka. Jest gwizdek sędziego. Korczakowski, Korczakowski jednak w mur. Jeszcze będzie dobitka z dystansu, ale jednak dobitka niecelna. Dlatego, że w protokole meczowym jest trzynastka. O tym za chwilę, bo teraz już będzie szansa dla piłkarzy. Gospodarzy, strzał na bramkę jeden do zera i bardzo dobrze teraz Jakub Jędrasik. Ale od początku jednak prosili się o tę bramkę zawodnicy Błonianki Błonie i wykorzystał autostradę. W polu karnym Jakub Jędrasik, bardzo dobre wejście, płaski strzał. On tutaj właściwie wykonał wyrok, dlatego że wiedział, co chce zrobić, ale zebrana piłka Wnorowski, bardzo blisko pola karnego, wycofał piłkę Korczakowski. Korczakowski na bramkę, interwencja bramkarza, jeszcze tutaj nie będzie dobitki jednak. Będzie jeszcze za chwilę Korczakowski. Korczakowski na bramkę uderza i teraz bardzo dobrze bramkarz Mieciński. Bardzo dobrze w defensywie Julien Tadrowski. Jest wyjście w sile czterech piłkarzy, graczy gospodarzy. Rozegranie Jędrasik do środka, akcja i teraz jednak strzał niecelny. Wiktor Kamiński. Wnorowski, dobrze teraz Wnorowski, już jest Wnorowski, jeszcze Wnorowski, tutaj udało się dziubnąć piłkę, strzał na bramkę i dobrze teraz bramkarz. Czekamy na gwizdek sędziego. Czajkowski, Czajkowski teraz nad bramką. Jeszcze Włodarczyk dojdzie do piłki. Przytrzymał Włodarczyk, idzie teraz sam Włodarczyk na bramkę. Wysoko wyprowadza Michał Gładysz. Jest na środku boiska Karol Nojszewski. Mocno do przodu, pytaj, czy zdąży Jędrasik. Zdążył Jędrasik, Jędrasik jeszcze blisko bramki, Jędrasik i teraz będzie bramka na dwa do zera, ale tutaj Jędrasik po prostu zabawił się z bramkarzem. No bo właściwie trudna sytuacja, bramkarz skrócił kąt, miał bardzo mało wolnego miejsca Jędrasik. I tutaj wydaje mi się, że potrzeba było takiego zachowania trochę nawet szalonego, żeby pokazać gdzieś szaleńczą młodość, dlatego że no strzał taki bardzo prosty. Teraz uprzedził Koterwasa, jeszcze jest Jędrasik, a może będzie hat-trick. Jędrasik, Jędrasik trzy! Jędrasik to jest po prostu coś niesamowitego, co robi ten młody chłopak. Ależ on dzisiaj ma formę, ależ to jest jego dzień. Ale przede wszystkim proszę zwrócić uwagę na to, co zrobił Kacper Wnorowski, bo znakomite przejęcie piłki, znakomicie przeczytał, znakomicie wyczuł, że to może być jego moment i potem rozegranie Jędrasik wykonał swoją robotę perfekcyjnie, zza pola karnego strzał do lewej strony.
W polu karnym czterech piłkarzy gości. Ta piłka dokręcana do bramki i teraz jest gol, ale wydaje mi się, że to może być bramka samobójcza. Natomiast w końcówce pierwszej połowy nie powiem, że zyskują kontakt piłkarze Błonianki. Ta bramka daje nadzieję, to jest, myślę, dobre określenie, ale prosta akcja, rzut rożny, dośrodkowanie. Jest dośrodkowanie, ale dobrze teraz. Kacper Skrzypek i to był ostatni akord pierwszej połowy, na razie trzy do jednego. Wychodzący Maddox Sobociński. Chociaż teraz odzyskanie już Maciejewski. Blisko pola karnego Maciejewski wchodzi, Maciejewski do środka i teraz było tutaj bardzo groźnie, nie ma bramki na cztery do jednego. Wchodził na boisko z ławki rezerwowych Paweł Jabłoński, o tym za chwilę, bo teraz strzał na bramkę z dystansu, dobrze bramkarz. Szerokie rozegranie do boku, Gładysz. Idzie teraz do przodu Gładysz, blisko pola karnego Gładysz, Gładysz na bramkę i prosto w ręce bramkarza. Ruszy Jędrasik, wygrał teraz pozycję, szerokie rozegranie, już ucieka bardzo mocno Maddox Sobociński, jest Kamiński, Maddox Sobociński, jeszcze Maddox Sobociński na bramkę i bardzo dobrze bramkarz. Maddox Sobociński, może teraz on napędzi, rozegraje do przodu, Kamiński, jeszcze jest Kamiński na bramkę, ale dzisiaj Kamiński, no próbuje, próbuje, natomiast na razie nie może się wstrzelić. Przeszła piłka do przodu, Korczak. Już jest wejście piłkarzy Błonianki, pole karne, strzał na bramkę niecelny. Mariusz Zalewski, przejęcie Rafała Maciejewskiego, jest wyprowadzenie Jędrasik, ale on dzisiaj jest aktywny, Jędrasik, Jędrasik szesnastkę, Kamiński, dobrze, tym razem bramkarz jeszcze Kamiński, pytaj, czy ta piłka będzie w siatce, nie będzie, no tutaj po prostu Wiktor Kamiński, ja myślę, że nie ma dzisiaj szczęśliwej gwiazdy. I to jest, dodajmy, piąta zmiana w drużynie gości, są piłkarze Błonianki, jeszcze będzie strzał na bramkę, ależ teraz piękny gol! I to jest bramka na dwa do trzech, tutaj jeszcze będą emocje! Świetnie teraz to zrobione, świetny ten strzał, a więc Legia Warszawa, mówiłem o tym, że ona bardzo mocno prosi się o takie sytuacje i tutaj jest piękne wykończenie. Też stracone dwa punkty, o tym może za chwilę, bo teraz już są piłkarze gości, mamy strzał na bramkę jak niecelny. Dobrze teraz, Maddox Sobociński, jeszcze jest rozegranie Korczakowski, Korczakowski teraz, on jeszcze w boisku, Korczakowski do środka, szansa i bramka, jest teraz bramka Maciejewskiego, a więc cztery do dwóch. Ale świetna robota Korczakowskiego, on tutaj do końca poszedł do linii końcowej, potem piłkę wyłożył Maciejewskiemu.
Drugim Rafał Maciejewski.
No i teraz Maciejewski właściwie musiał postawić kropkę na D.
Jakub Jędrasik. Na bramkę Jędrasik i teraz dobrze bramkarz. Boiska Jędrasik. Jędrasik blisko pola karnego, Jędrasik, Jędrasik na bramkę i teraz kapitalny gol! Kapitalna bramka, to jest po prostu coś niesamowitego, co dzisiaj robi Jakub Jędrasik! pięć do dwóch, pięć do dwóch, pięć do dwóch, Jakub Jędrasik, czwarta bramka, ależ teraz kapitalne okienko! No ja myślę, że jak tutaj są skauci Szachtara Donieck, to to nazwisko jest w notesie. Ono musi być w notesie. Gdzieś to mnie muruje, Jędrasik. No Jędrasik, tutaj jeszcze jest rozegranie, Maciejewski. Jest teraz już podanie Madok Sobociński, ale spalony. Mimo że bramka padła, to spalony. Go dopuszczali piłkarze Błonianki do ataków. Jest Nikodem Niski, jest rozegranie do środka, szansa sześć, brawo. No tym razem bramka zdobyta przez Dawida Kiedrowicza. Dobre włożenie Niskiego i też płaski strzał Kiedrowicza. sześć do dwóch, a więc powtórka wyniku z zeszłego sezonu. Koniec tego spotkania, zwycięstwo piłkarzy rezerw Legii Warszawa sześć do dwóch, przypomnę, cztery gole zdobyte przez Jakuba Jędrasika.